Nieustanna presja, obawa przed porażką, zamknięcie w bańce informacyjnej obowiązku powoduje u Ciebie różne blokady, chęć szybkich rozwiązań kusi Cię do przeglądania portali społecznościowych i innych pasożytów Twojej wydajności. Rozwiązania w artykułach prasowych przypominają raczej podłej jakości tytuły z okładki Bravo Girl. Ja zadam tylko jedno pytanie. Czy to Ty zarządzasz swoją firmą, czy firma Tobą? Sposób, w jaki radzisz sobie z pożarami w firmie, delegujesz zadania, komunikujesz się i zarządzasz swoją organizacją, zależy od fundamentu, jakim jest Twoja psychika. Często to właśnie biznes stanowi wyzwanie, które wymaga pracy nad Twoją mentalnością. A jak zrobić to efektywnie? Ucz się i szukaj inspiracji. Czasem jedna chwila refleksji czy mała zmiana mogą być warte więcej niż tysiąc przepracowanych godzin. Dlatego pozwól sobie na czas wolny. Czytanie książek i, niezwykle istotne, rozmowy z innymi przedsiębiorcami. Na kolejnej konferencji Founders Mind odbędzie się wykład, czego może nauczyć się początkujący founder od seryjnego przedsiębiorcy. Namaste.